Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś, szanowni państwo, porozmawiamy o temacie, o którym powiedzieliśmy państwu jako pierwsi, o tym, że Jarosław Kaczyński się kończy. Jarku, sam przyznasz, no, jako wytrawny widz i czytelnik po prostu streszczeń programu, mówię do, Kaczy-, do Kaczyńskiego, no słuchacz.
Słuchacz.
E, tak, i tam jest to, co teraz jest kolejny tekst, kolejna analiza Michała Szatkowskiego tym razem. To jest bodajże redaktor naczelny tygodnika Newsweek. Jarosław Kaczyński nigdy nie był w sytuacji, takiej sytuacji. Dla PiS to być albo nie być. To znaczy PiS to Jarosław Kaczyński. To jest, to jest, musicie to,
Jego spółka prywatna.
to jest tak, że zdarzały się sytuacje, że właściciele i założyciele zostali wyrzucani ze spółki, na przykład kiedyś Steve, Steve Jobs z Apple'a i po tym, jak po, po wyrzuceniu jego firma pieprznęła bardzo, bardzo mocno w dół.
No.
Jak on wrócił, to wszedł z nią z powrotem na szczyt, tylko tu jest jeden problem, Jarek nie ma czasu. Więc krótko mówiąc, oni chcą...
Jarek nie jest Steve'em Jobsem i nie będzie nigdy.
Tak, bo wszystkim, znaczy przede wszystkim Jarosław nie rozumie jednej rzeczy, którą ja Państwu tutaj mówię jako człowiek, który się zajmował i polityką, i biznesem, i mam taki obszar wiedzy, bo i pomagałem w kampaniach wyborczych i tak, to nie jest żadna tajemnica, pomagałem założyć Konfederację, to ja jestem, tylko że moja, moim celem było wtedy zbudowanie prawej ściany dla PiSu, żeby nie było sytuacji, w której absolutnej większości.
Żeby nie miał możliwości zmienić konstytucji, chociażby, bo miałby wszystko.
Tak, tak. Więc to się, gdyby się udało za pierwszym razem, kiedy posadziłem Korwina i Brauna w dwa tysiące piętnastym roku, tylko wtedy to jest taka zabawna historia, dlaczego wtedy się nie udało, dlatego że Grzegorz Braun wtedy był w innym stadium i tłumaczył Korwinowi, że nie mogą założyć partii, ponieważ człowiek, który idzie do polityki, nie powinien iść za, dla pieniędzy i nie można startować jako partia polityczna i ubiegać się o refundację, trzeba startować jako społeczny, bez szans na zwrot pieniędzy na kampanię, Komitet Wyborców Korwin-Braun.
Teraz bierze pieniądze ze źródeł, o których Państwu powiemy i które są...
Znaczy, szanowni Państwo,
Nie ma kontrwywiadu.
e, tak, ale to, Tomku, e, trzymajmy się tutaj, mówimy o Jarku, tu chodziło tylko o kwestię, e, jakby to powiedzieć, skąd, jak, jak ta geografia wygląda.
Tak, okej.
I wtedy nie doszło do współpracy. Gdyby doszło, to Korwin i Braun byliby w Sejmie dwa tysiące piętnastym, Bo jeden zdobył prawie jeden punkt procentowy, a drugi zdobył prawie pięć punktów procentowych i razem dawałoby to prawdopodobnie, tutaj matematycznie to tam prawie sześć, ale zwykle akurat takie sumowanie dałoby pewnie ponad. Dlaczego to się nie udało? Bo ten nie chciał kasy, a Korwin miał gwarantowany zwrot, gwarantowaną dotację, bo kasę dostają te partie, które przekroczą trzy procent.
Procent.
Więc ja wracając do, tej, do tego, co Państwu powiedziałem, że się trochę na tym znam, na tego Jarosław Kaczyński nie rozumie przypadku. Przypisuje sobie geni- geniuszowi, chociaż tak naprawdę w jego relacjach i w relacjach Lecha Kaczyńskiego ten przypadek jest opisany. On się nazywa Jerzy Buzek. Ja myślę, że chłop sobie do końca życia będzie pluł.
No.
Pan profesor Buzek po prostu wtedy dał szansę Lechowi Kaczyńskiemu. To był ten bardziej cywilizowany bliźniak, przynajmniej na, że tak powiem, na pierwszy rzut oka.
Zrobił go ministrem sprawiedliwości.
Tak. I oni na bazie tego zbudowali, praktycznie Jarosław Kaczyński był po prostu jako polityczne zombie i nagle zmartwychwstał.
Z marginalnej takiej partyjeczki, która już tam, tam sobie.
On już nie, on już nie miał partii wtedy, jego wywalono z Porozumienia Centrum.
Tak, tak.
Szanowni Państwo, to już był ten moment, kiedy nawet Porozumienie Centrum go wyrzuciło.
Hmm.
Więc on wtedy, do mało osób pamięta taką rzecz, że do, do parlamentu w roku dwa tysiące, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym Jarosław Kaczyński wszedł z łaski Jana Olszewskiego z ruchu odbudowy Polski.
Polski.
I to była, to była taka dosyć taka śmiechostka, ponieważ A W S, potem Jarosław się próbował rozpychać przy tym A W S-ie i dostał po prostu tak, a jej spadaj stąd. A, a tego.
A, przestań tam już.
I on tak, no, gdyby go nie przytulił Olszewski, to on w ogóle by wtedy, tak, w ogóle przestał funkcjonować jako polityk.
Już by go nie było.
Natomiast dlaczego lubię to porównywać do Marka Króla? Były dwa tygodniki, które rządziły polską opinią publiczną przez dekadę. To był tygodnik Wprost, uważany za taki troszeczkę centrowo-konserwatywny, później prawicowy, ale na początku był taki centrowo-wolnorynkowy, taka można powiedzieć prawicowa flanka Unii Wolności. Tam pisał, pisał felietony Balcerowicz, potem Lech Wałęsa. Tam ten wolny rynek to były pierwszy sekretarz, który posmakował milionów, no to już mu się socjalizm po prostu przestał podobać. Teraz wolny rynek, praca ciężka, szczególnie tych, którzy dla niego pracowali. Tak to sobie wyglądało. Po drugiej stronie był tygodnik Polityka i te, te dwie redakcje. Muszę powiedzieć tak, polityka przetrwała, ale nijak to się ma dzisiejszy wpływ polityki na rzeczywistość do tego wpływu w latach dziewięćdziesiątych. Gdyby wtedy któraś z tych dwóch redakcji poszła po rozum do głowy i zainwestowała w nowoczesne media, żeby tworzyć portale, żeby tworzyć po prostu coś, co jest tak zwaną pieśnią przyszłości, to dziś byłyby to największe koncerny po prostu medialne w Polsce. Oni mieli gigantyczne pieniądze. Po prostu, szanowni państwo, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, kiedy powstawał T V N, to zrobiono program wprostu w T V N-ie, tam trochę później, który transferował kasę z wprostu do T V N-u, bo T V N był biedny. Dlaczego o tym mówię w wypadku polityki? Dlatego, że Jarosław Kaczyński nie dostrzega tej roli przypadku i Marek Król był święcie przekonany, twórca tak naprawdę, był redaktor naczelny, tam powiedzmy chyba drugim redaktorem albo ten, ale potem przejął ten tygodnik w taki sposób, że połapał się, że tygodnik ma szansę być wielkim <clears throat> sukcesem. Udało mu się pozyskać reklamy, następnie udało mu się przekonać, dajmy na to, ludzi ze spółdzielni dziennikarskiej, żeby sprzedali mu tytuł. No, krótko mówiąc, przejął to, że był się takim pierwszym kapitalistą, natomiast nie rozumiał, że rolę w biznesie i w polityce odgrywa przypadek. I przekonanie o geniuszu, nieomylności po prostu wodza jest tego. Na przykład ja kiedyś dostałem taką definicję sukcesu w biznesie, że trzeba bardzo dużo razy próbować na jak najmniejszych kosztach i któraś z rzeczy, którą robisz, to ci wypali. Czyli krótko mówiąc tego, co robić w polityce. No Jarosław jest przekonany o tej geniuszu, o tym, że wszyscy będą wierzyć, że on jest genialny, że teraz zobaczcie, wymyślił Batyra. No tylko jak tu wierzyć w jego geniusz z Batyrem, kiedy wszyscy wiedzą, że wybory były sfałszowane. No bo wiecie państwo, ja rozmawiałem ze wszystkimi ludźmi, to naprawdę bardzo niewielka os- liczba osób na O F ie w ogóle polemizuje z tym, że wybory były sfałszowane. Część ma zdanie tylko, że nawet jak przeliczymy, to Batyr będzie miał więcej. Inna rzecz, która mówi, że to już nie ma znaczenia i to są tego typu gadania. I Kaczyński, ja tutaj przy, przy, zacytuję teraz tylko te tezy, Tomku, pana Szatkowskiego. Nie chodzi o emocjonalną zawieruchę w środku PiS, choć trzeba przyznać, że jest to zawierucha efektowna. Maślarze, czyli ludzie od pana Bocheńskiego, kontra harcerze, czyli ludzie tego Dworczyka Morawieckiego, kontra zakon Porozumienia Centrum, czyli kontra Jarosław, kontra Błaszczak, kontra Sasin. W mediach społecznościowych, na spotkaniach, podczas rozmów z dziennikarzami, podczas partyjnych nasiadówek. Z kryzysami partyjnymi Kaczyński radził sobie wielokrotnie. W tak zwanej Zjednoczonej Prawicy wybuchały awantury. Kiedyś Problemy stwarzali Gowin, Ziobro, dziś na pierwszym planie są Kurski, Buda, Morawiecki, ale kryzys jest inny. Po blisko dwudziestu pięciu latach PiS został założony wiosną dwa tysiące pierwszego. PiS ma kłopoty egzystencjonalne. To nie jest sytuacja, jakich wiele podczas funkcjonowania partii. To być albo nie być.
Jarosław nie ma nowych pomysłów, Jarosław ma stare patenty.
Tak, ale to jest też to, co właśnie teraz mówię. Dlaczego podałem, porównałem to do rynku mediów. W roku, w latach dziewięćdziesiątych trzeba było mieć wyobraźnię, że media pójdą inaczej. Trzeba mieć dziś wyobraźnię. Dlatego wszystkich odsyłam do mojej rozmowy z Tomkiem.
Wprost mogło być mocniejsze od Polsatu, mocniejsze od T V N-u, stanęło.
Przecież tak, był moment jeszcze.
Nikt nie pomyślano o tym.
Pamiętajcie, że jeszcze w roku dwa tysiące pierwszym, dwa tysiące drugim Agora, największa gazeta, chciała kupić Polsat.
Tak.
Telewizja Polsat była ubogim krewnym koncernu Agora. I zobaczcie, jak to się szybko zmieniło, że nikt nie, tak na dobrą sprawę z tych polskich mediów nie przewidział tej rewolucji. Ja pamiętam te biadolenie, że spada czytelnictwo. Ja dosyć szybko popatrzyłem i mówię, po co wy pieprzycie, że spada czytelnictwo? Po prostu konkurencja się robi. Po prostu nagle zamiast tygodnika Polityka i tygodnika Wprost pojawił się Newsweek, potem się pojawiła, wylansowała Angora, która była i jest niesłusznie przedstawiana jako taki, tak pogardliwie, to jest tygodnik przedruków, a ja popatrzyłem na badania, które zostały gdzieś tam przez kogoś zlecone, a tam było napisane, że dziewięćdziesiąt procent czytelników Angory nie wie, że to są przedruki.
Po odejściu księdza Bonieckiego Tygodnik Powszechny się nie podniósł nigdy.
Też, yy, tylko że teraz...
Miał swoje miejsce na rynku na pewno.
A on nadal ma, Tomku, tylko że już teraz jest troszeczkę, ale on sobie, powiem ci, że te ostatnie, tu, tu się trochę nie zgodzę, bo może nie zwróciłeś uwagi, że, że ostatnie lata, ja prenumeruję Tygodnik Powszechny, ostatnie lata udało im się po prostu znaleźć niszę na poziomie dwudziestu paru tysięcy.
Tak. Też czytam.
To nie jest mało jak na Polskę.
Tak. To jest dużo.
Więc ten, natomiast no wiadomo, że to jest zupełnie inny wpływ niż kiedyś miał.
Tak.
No dzisiaj jest to pismo, które egzystuje, a kiedyś te pisma kształtowały politykę.
Tak. Może teraz, kiedy, kiedy jest, jest kardynał Ryś, może, bo on rozumie media współczesne.
Znaczy to jest tak, że Jarosław Kaczyński nie myśli to, co powiedziałeś, on nie ma planu, on nie wie, co ma zrobić,
Tak. On ma stare patenty, Janek, on, ma, on jedzie na starych patentach. Partia zewnętrzna, partia zewnętrzna, to tak dokładnie jak tutaj, wiesz. No. Aborcję mu zabrał Braun. Janek, no on chciał robić tą rewolucję Bąkiewiczem.
ale
No Bąkiewiczem chciał robić. No.
to jest, to też masz rację, że on, znaczy rewolucję, znaczy, szanowni państwo, rewolucja młodych to jest przede wszystkim tego, że sztuczna inteligencja dopadnie polityków.
Tak.
Szanowni państwo, to jest coś,
Posłuchajcie wywiadu z, z Tomkiem Misiakiem. Naprawdę warto, co To może zmienić, zmienić wasze postrzeganie przyszłości.
To jest praktyk, co prawda.
Bardzo ważny wywiad, naprawdę nie wszyscy to rozumieją. Wysłuchajcie spokojnie wywiadu Tomka Misiaka z Jankiem. Bardzo ważny wywiad. Nie dlatego, że się z Jankiem przyjaźnię i Misiaka lubię, ale ważny wywiad. Po prostu ważny wywiad. To jak człowiek tak usiądzie nad tym i zastanowi się, pamiętajcie, to już ostatni dzwonek. Część zawodów odejdzie do, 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 do lamusa, będzie niepotrzebna. Będziecie musieli powiedzieć dzieciom, jak się kształcić, co robić, kim zostać. Zmienia się świat. Zupełnie inny świat. Kaczyński tego nie rozumie, nie nadąża na to. Nie wie. Poczytajcie, posłuchajcie. To jest ten kierunek, w którym e, trzeba iść i to zrozumieć. W każdej dziedzinie życia.
Tak, natomiast Kaczyński też nie rozumie tego, że jest Batyr. Jeszcze raz to powiedzieliśmy.
Dokładnie.
Wiadomo, że to nie jest do państwa, to nie jest do nas, ale wyobraźcie sobie dwa sztandary. Kaczyńskiego albo Batyra. No, no to i, i gdzie byście poszli? No więc Kaczyński nie rozumie tego, że ta, przepraszam, jego fujarka, przepraszam Jarku, bo wiecie państwo, ja jestem z Jarkiem na ty, Tom, Tomek nie.
Ja w sensie groźnie robi.
Ta jego fujarka już nie działa. On może na niej grać, grać, ale to, to, już, to, już, nie, to już nie lepiej.
Robi się gorąco.
Kaczyński już nie, już nie gwarantuje niczego.
Tak.
Jest facet, który jest znacznie lepszą wersją Jarosława. Ma żonę i trójkę dzieci. Mało tego, buchaj taki, że mu wypominają statki miłości.
Tak.
Wiecie Państwo, właśnie dostałem tam opieprz od jednego takiego mojego bardzo starego tego, i mówię, ty kurczę, ale wy naprawdę uważacie, że mu robicie krzywdę tym? Ej, mówię, o co ci chodzi? No przecież daj spokój.
Nie zapłacił. Słuchajcie, niech robi co chce, ale niech płaci za siebie.
Ale nie, no chodziło o to, że, że ten statek miłości, no przecież no to jest trochę tak, mówię, że może my Rosją nie jesteśmy, bo ja, ja do dzisiaj się śmiałem z Nawalnego, czyli z faceta, który wrócił do Rosji z filmem antykorupcyjnym piętnować to, że Putin wydaje tam miliardy na zbudowanie swojego prywatnego miasta.
Silny chłop.
No i to jest, wiecie Państwo, wyobrażacie sobie,
To jest ich chwała, że nasz car ma taką posiadłość.
no, to jest, no tak, no to, to jest, to jest gdyby nie miał,
Co tu ganić?
powiem Państwu tak, że gdyby nie miał, to byłoby podejrzane, że um, gdyby po prostu byłoby oznaczało, że No.
To by był słaby. Największy statek, największy samolot, no, bije się z niedźwiedziami. To on ma i ma największą posiadłość. Imperium. Imperium musi mieć największą posiadłość. No kto będzie miał? No, no car ma. A że sraczy nie mają za, poza Moskwą, to nieistotne. To nieistotne. Że muszą dogadywać się i muszą nagle prosić w tych swoich zimnych stronach myśli, oddajcie broń, oddajcie broń na front.
W każdym razie, kiedy, kiedy, słuchajcie, kiedy prezydent Izraela, wyobraźcie sobie coś takiego. Izrael, silna demokracja, jedyna demokracja na Bliskim Wschodzie, wyszydzana, hejtowana przez wielu, wielu ludzi, mówiąca, że tam zbrodniarze, et cetera i tak dalej, i tak dalej. To są obrońcy własnych kobiet i dzieci.
Dzieci.
Ja zawsze wszystkim mówię, że zanim zaczną tam mówić, żeby patrzyli, no jednak mimo wszystko na proste tego tytułu, na prosty tytuł tego, tak,
Zobaczcie, jak ta dziś wpadła i co zrobiła.
tak, dokładnie, zanim tak dalej.
Dzieci wkładali do kuchenek mikrofalowych.
Tak, natomiast w, ja mu chciałem właśnie a propos też i odpowiedzialności polityków i tego, co się na przykład Putin mówił, jak to, i wyobraźcie sobie, że coś takiego by poszło w Polsce. Moshe Katsav, on został skazany w dwa tysiące jedenastym roku na bodajże siedem lat więzienia za gwałty na kobietach.
Tak.
Wyobrażacie sobie coś takiego? Ale zanim to nastąpiło, to były publikacje prasowe i on był wtedy w wizycie w Rosji i on tam...
Maładziec.
Tak, mu powiedział dokładnie małodziec.
Co to jest tam zależność sekretarki czy inne osoby?
Tam sześć kobiet, sześć kobiet. Tak, sześć kobiet.
Brawo, należy ci się, to jest twoje przecież.
Sześć kobiet. Zuch chłop.
Znów bierz, bierz, możesz robić, tak.
Tak, i wiecie, to, że właśnie tak, tak, wyobraźcie sobie, czy w Polsce byłoby możliwe, że prezydent pochwala gwałt, żebyście zrozumieli, na czym jest, ja zawsze mówię Rosjanom, którzy tak trochę narzekają, co po niektórzy, że ty, jak ty możesz być taki, znając nam nasz język, naszą kulturę. Ja mówię, no właśnie dlatego, to wiesz, chłopaki, właśnie dlatego, że was dobrze znam. No to jest, to ja, ja wiecie państwo, znam i Rosjan, i Niemców.
Nie lubię Rosji, lubię Rosjan.
Znaczy, powiem państwu tak, no, sama Rosja po prostu to jest, no, no jak może funkcjonować państwo, w którym normalnie, ale nie, w którym, w którym prezydent chwali innego człowieka za gwałt i to wszyscy ludzie, przechodzimy na tym do porządku dziennego.
Nastawiona agresywnie, ekspansywnie. Tak. Jest okej.
U nas, gdyby ktokolwiek wypowiedział te słowa. I teraz Jarosław Kaczyński nie rozumie, że potem ma tak, młodego faceta. Mimo wszystko, no mimo, że on wygląda trochę zużyty, no bo chłop po prostu jechał, wiecie państwo, ja usłyszałem naprawdę wiele lat temu w różnych właśnie tego, że jeżeli mówimy o środkach dopingujących, bo przynajmniej państwu to Batyr z tym, co on tam bierze, to po prostu ja powiem tak, to, to, to jest najgorsza z możliwych klas, e, tak, znaczy nie, bo to jest po prostu szkodliwe, to jest niezdrowe, natomiast można się pakować różnymi rzeczami, które po pierwsze są legalne, po drugie e, pomagają, ten, ale wszystko ma jedną najważniejszą rzecz.
Hmm. Niesamowite. Tak.
Nie jesteś w stanie wykrzesać dodatkowej energii, jesteś w stanie pożyczyć energię, więc jeżeli na przykład nie śpisz e, trzy dni i śpisz tego, tak widzicie Państwo, dlaczego ja zaspałem, bo ja mogę gdzieś tam tego, natomiast gdzieś tam w ten organizm po prostu musi odebrać swoje.
Tak.
Jeżeli będziecie tego, to się zabijecie. Na przykład <clears throat> brak snu chroniczny przez trzydzieści parę, czterdzieści dni niedosypiania.
Deficyt się robi, tego nie...
Znaczy nie, znaczy funkcjonujecie, ale powoli zostają wyłączane kolejne obwody. To znaczy tutaj organizm działa bardzo racjonalnie. Dobra, zamykamy hydraulikę tam, zamykamy ten pokład, zamykamy tutaj, pogarszamy pamięć i jedziemy po prostu na ograniczonych rzeczach.
Tak.
Trzeba, trzeba tą mechanikę znać. Ale dobra, nawet on, wyglądając jak pięćdziesięcioletni facet, tego jest i tak po prostu okazem zdrowia, jurności, przede wszystkim ta jurność.
On może stawiać perspektywy na pewno piętnasto-dwudziestoletnie i to nie będzie, nie będzie to wyglądało kuriozalnie, a Kaczyński, który ma perspektywy trzydziestoletnie, wygląda śmiesznie.
Dekad. Lojalności. Znaczy, znaczy jaki trzydziestoletni? Kaczyński to ma perspektywę taką, że może nie dociągnąć do wyborów.
Nie wiadomo, jak będzie jutro.
Wiecie Państwo, on jest w takiej sytuacji, w której on się nie wiadomo, jak kładziesz do łóżka, to nie wiesz, czy się obudzisz.
Tak.
I, i to jest e, rzecz, którą tam ci wszyscy ludzie kalkulują. Masz, z jednej strony masz Batyra, który ma tam jakieś tego, a przede wszystkim, tak jak mówię, jest, tak jak Tomek powiedział, jest perspektywiczny.
Po prostu.
On jest ten, więc tego z drugiej masz Jarosława. Jarosław nie wie, jak to poskładać. Jarku, mamy dla ciebie odpowiedź. To jest ta kostka Rubika, której nie można poskładać. E, to po prostu tu, tu nie ma dobrego wyjścia.
Jedź na Putina. No tak samo Putin mówi, że sto pięćdziesiąt lat już będzie sobie żył.
Nie, Jarek, znaczy Jarek jest w tej chwili w sytuacji, Jarek jest w sytuacji, w której jeszcze nie rozumie, że powinien zamknąć pozycję.
Chłopie.
Co to znaczy zamknięcie pozycji? To znaczy po prostu uznać, że kończy po prostu karierę polityczną i po prostu zobaczyć, ile można, żeby zabezpieczyć swój byt. I tyle. Szanowni Państwo, kończymy. Polecamy Hognot już, znaczy wszystkie wysyłki są już realizowane na bieżąco. Wszyscy ci, którzy jeszcze nie otrzymali informacji, którzy dostali złą tą i, i wszyscy ci, co zareklamowali, to na pewno dostają w tej chwili już przesyłkę, a wszyscy inni to, to proszeni są o wysyłanie informacji, co dostali złą, że tak powiem, na hognot kropka, na info małpa hognot kropka p l, to wtedy przyspieszą, bo tak na pewno do wszystkich do, do, dotrzemy, natomiast tak dotrzemy szybciej. Dostaniecie książkę, dostaniecie też kupon na odesłanie książki, możecie też wybrać opcję, żeby kupić ją z dużą zniżką. To, co żeśmy wysłali, znaczy bardziej to InPost wysłał bez naszej tej zgody, natomiast No, w każdym razie wszystko naprawimy, a na końcu, jak już dostaniecie swoje książki, to ja jeszcze przyjdę z prezentem na przeprosiny, żeby tam wam, że tak powiem, złagodzić niedogodności świąteczne. Jeszcze nie mówimy wesołych świąt, bo się jeszcze będziemy widzieć wiele razy. W Wigilię też będziemy, więc pamiętajcie o potężnym geju Kaczyńskim. Chociaż co prawda on już nie jest taki potężny, to był ostatni moment.
Ale Janku, ale Kaczyński ma wyczucie sytuacji. Panie Jarosławie, gratuluję. Panie Jarosławie, panu Jarosławie o siedemnastej trzydzieści, panie Kadłubku, nie Wincenty, bo pan wie, że nie należy się cieszyć z tego, co stało się z Ziobrą, bo pan wie, że to jest przyspieszenie dalszych działań. I tutaj pan mądrze reaguje, bo te, te durnie w tej euforii myślą, że wygrali. Nie, te durnie po prostu pokazały, że trzeba działać. I pan to rozumie. No i pan im to chce uświadomić, ale wie pan, jak to wygląda. To jest ta euforia. To jest ta euforia. Zdobyli jeden okop, rozsiedli się i się upili. Nie, nie dojdą do Malborka. Nie dojdą do Malborka. To jest ten problem. Do więzienia, panie Kaczyński.
No. Mhm. Szanowni Państwo, e, do, do zobaczenia.
Pan wie, co się wydarzy teraz.
No czytania tylko jeszcze tutaj zdelegalizować PiS przyjmę, to jest, pamiętajcie, e, to jest e, książka moja.
To nie koniec niespodzianek, panie Jarosławie.
Tak, to nie jest, nie, Jarku, to my jesteśmy, to zresztą, to zresztą się, jak mówią wiewiórki, że pomiędzy nienawiścią a tęsknotą, co to ja bym zrobił, gdybym miał takich ludzi jak tego?
Nie, nie.
Nic byś nie zrobił, bo byś nie miał. No.
Nie.
Właśnie na tym polega cała zabawa, że jak jesteś sobą, to nie możesz mieć. Po drugie, nas nie można mieć. No. My możemy z kimś coś zrobić albo dla kogoś.
Szczytem wszystkiego był złodziej ze stacji benzynowych, wielbiciel, wielbiciel dworców centralnych.
Właśnie, przepraszam, przepraszam.
Szczytem wszystkiego.
No, powiem tak. Wiecie Państwo, ja kiedyś ktoś mi zaproponował wieczór autorski z panem, jednocześnie z panem Bąkiewiczem. Ja odpowiedziałem, że to jest niemożliwe i tu nie mogę niestety powiedzieć, co dalej powiedziałem, ale, ale wytłumaczyłem, że po prostu, że są substancje, których nie należy umieszczać w jednym po prostu naczyniu, bo dochodzi do reakcji chemicznych, które mogą wywołać po prostu jakieś tam konsekwencje i, i tyle. I tak samo ja...
Pamiętaj, chemiku młody, wlewaj zawsze kwas do wody, a jak odwrotnie, wiecie, co się dzieje?
No, ale wiecie, ja, ja tak mówię właśnie, że ja wolę zawsze być w tym okopie przegranym nawet z Romanem Giertychem, niż kurczę być zwycięzcą z Bąkiewiczem i Kaczyńskim, sorry, ale to jest albo z Mejzą, nie, proszę.
Tak. Nie, no ludzie, nie.
To ja, to ja, ale nie, ale ja mówię, ale ja mówię, że nie, no chłopaki, to, to jest, ja po prostu Tomek, no, wyobraź sobie,
Ale na razie wcale nie jest przegrana. Janek, jesteśmy w tej sytuacji, że oni stanęli naprzeciwko nas i już wystrzelili, a my mamy, tak jak pojedynek, tak jak ten, ten pojedynek dziewiętnastowieczny.
no też dziewiętnastowieczne, tak. Tak, szanowni państwo, to był pojedynek, to był pojedynek charakterów.
Oni strzelili. Tak.
Wiecie, Europejczycy walczyli tak, że strzelali na... Najpierw strzelał jeden, potem tak.
Na przemian.
To nie było tak jak, przepraszam, w Ameryce, kto pierwszy, ten lepszy.
Mhm.
To była zabawa. Wiecie, ile, wiecie jak to było próba charakterów?
Stójcie przed lufą.
No, próba charakterów. Ilu tam by nie wytrzymało? Do zobaczenia, szanowni państwo.
My nie